Źródła pewności siebie. U zarania naszej pewności siebie leży środowisko, w którym wzrastamy i się wychowujemy. To rodzice i opiekunowie, system edukacji z całą plejadą nauczycieli. Ci wszyscy ludzie kształtują nasze podejście do nauki, rozwoju osobistego, nagród i kar w dążeniu do celu. A także inne osoby z dalszego i bliższego otoczenia. W życiu zawodowym są to pierwsi szefowie i liderzy. Temat jest bardzo rozległy i sam w sobie nadaje się na osobne opracowanie, nie tylko na kurs, a niekiedy nawet na terapię psychologiczną ze specjalistą w pracy jeden na jeden. Nie sposób jednak ominąć obszaru środowiskowego, który spozycjonował nas w sferze pewności siebie. Ciężar gatunkowy może być dla każdego inny. Na ogół spotykamy różnych ludzi. Jedni borykają się z problemami emocjonalnymi, inni mają mocne kręgosłupy, nerwy, wspierają swoim przykładem. Ci pierwsi mogą być silnie zestresowani, przemęczeni lub najzwyczajniej wynieść złe praktyki z domu, w którym sami się wychowywali. Im mniejsze poczucie wartości ma człowiek, tym może uzewnętrzniać większą złość, frustrację lub reagować zamknięciem się w sobie i życiową biernością. Każdy człowiek potrzebuje być kochanym, wspieranym, wzmacnianym. Kiedy jesteśmy młodzi, to właśnie od rodziców tego oczekujemy, bo do nich mamy największe zaufanie. To rodzice są pierwszym i głównym źródłem wzmacniania w swoich dzieciach akceptacji siebie i wysokiej samooceny. Każdy rodzic powinien zwrócić na to uwagę. Taka pewność siebie, z jaką wyjdziesz z domu, musi wystarczyć ci, by poradzić sobie w wielkim świecie, szukając pracy, wchodząc w związek czy napotykając różne problemy dnia codziennego. Obniżona samoocena może sprawić, że ciężko będzie nam sobie poradzić z dorosłością. Zastanów się, czy przypadkiem nie miałeś, nie miałaś kiedyś do czynienia z pięcioma rzeczami, które we wczesnej fazie rozwoju naszej pewności siebie mają na nią zły wpływ. Te pięć rzeczy to destrukcyjny krytyk, przemoc fizyczna, wypominanie, wzbudzanie poczucia winy, sarkazm i ironia. Dorośli często nie zwracają uwagi na fakt, jak mocno takie destrukcyjne zachowania wpływają na obniżenie poziomu pewności siebie u dzieci. Jeśli doświadczyłeś, doświadczyłaś któregoś z nich, warto przerobić temat dogłębnie, by uwolnić się od jego ograniczającego działania. Nasz kurs nie jest terapią psychologiczną, jednak postaram się dać Ci wskazówki, jak oddziaływać na siebie, by podnieść swoją pewność siebie.
Po pierwsze i najważniejsze, to zdać sobie sprawę, że pewne rzeczy, które dorośli mówili nam, kiedy byliśmy dziećmi, nie są o nas, tylko o nich. Im więcej mówią o tym, czego tym dorosłym kiedyś brakowało, niż nam brakuje teraz. Druga sprawa to zmienić przekonanie z tego, które było nam powtarzane, na takie, które leży najbliżej prawdy o nas samych. Tę prawdę możemy odkryć, analizując swoją drogę, swoje dokonania, swoje wybory, wyłączyć wewnętrznego krytyka, nastawić się życzliwie wobec siebie i pogłębiać wgląd w siebie, pracować nad zmianą przekonania. Sposób na to znajdziesz między innymi w odcinku o samoakceptacji. Ostatnia, może nawet najtrudniejsza część tego zadania to wybaczyć im, tym wszystkim osobom, o których mówiliśmy na początku. Rodzice, opiekunowie, nauczyciele, pierwszy szef. Tak nam, że tak nam mówili, tak nas traktowali. Jak wspomniałam na początku, praca nad źródłami pewności siebie to duże wyzwanie. Jeśli czujesz, że potrzebne Ci pogłębienie tematu, może warto porozmawiać o tym ze swoim trenerem mentalnym.